Siema, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. W dniu dzisiejszym, tak jak zapowiadałem, pokażę Wam, jak wyciągnąć gearbox, a także rozkręcimy sobie gearbox, zobaczymy, co jest w środku. Także wyciągamy gearbox z naszej skorupy M czternaście od J G numer czternaście zero cztery. Także na sam początek pozbędziemy się na pewno wszystkich dodatków i przystępujemy do rozbierania naszej M czternaście. Na sam początek musimy usunąć optykę oraz wszystkie inne zbędne gadżety. Ja sobie tutaj troszeczkę pomogę, żeby było mi troszeczkę wygodniej. Więc jak już mamy wszystko, jak mamy optykę ściągniętą, przystępujemy do demontażu łoża i ściągamy nasze łoże. Ja sobie tutaj będę wszystko układał, także w tym momencie, aby ściągnąć, rozłożyć tutaj cały korpus, musimy odkręcić wszystkie te śruby, które się znajdują. Jest ich bodajże dwa, cztery, sześć sztuk, także ja się tutaj posłużę moją magiczną, magiczną wkrętareczką i w tym momencie możemy już sobie naszą górną część frontu ściągnąć. Do tego, aby ściągnąć tutaj górną część, a także wyciągnąć cały kor-, korpus, musimy w tym wypadku od tylnej strony odkręcić jedną śrubkę i ona się znajduje w tym miejscu. Tutaj musimy tą śrubkę odkręcić, aby wyciągnąć całe body. Aby tą śrubkę wykręcić, no jest jedna mała śrubka i do tego od razu wyciągamy całą tą nakładkę. I to jest taki element, który przykręca się do tylnej strony silnika.
I w tym momencie musimy usunąć tutaj tą sprężynkę, która nam po prostu wyskakuje. W tym momencie kolejną rzeczą, którą musimy wykonać, jest odkręcenie tych dwóch śrub tutaj, które trzymają nam lufę. W tym momencie po odkręceniu będziemy mogli już praktycznie wyciągać nasz gearbox razem tutaj z górną częścią korpusu, ale zanim to nastąpi, w tym miejscu musimy jeszcze usunąć całą tą część. Usuwają się bardzo prosto, po prostu odginamy tutaj tą część i wyciągamy. I cała filozofia. Kiedy już wyciągniemy sobie tutaj tą część, widzimy tutaj śrubkę, którą także musimy odkręcić. Także ona też ląduje poza repliką i mamy już praktycznie większość części, które trzymają nam gearbox, już mamy odkręcone, więc teraz w tym momencie możemy sobie odkręcić te dwie śruby. I druga. W tym momencie możemy już wyciągnąć nasz gearbox razem z górną częścią. Po prostu podnosimy do góry i delikatnie wysuwamy gearbox razem z całą górną częścią z korpusu. O. I mamy już rozłożony wstępnie. Już mamy rozłożoną naszą M czternaście. W tym momencie możemy usunąć sobie nasz zespół powrotny bokiem, o, wyciągając po prostu go z gniazda tutaj zamka. Teraz, aby kolejną rzeczą musimy na pewno ściągnąć rączkę razem z zamkiem. I za to odpowiadają śruby ta i ta. A więc przystępujemy do demontażu. W tym momencie ściągamy pierwszą część i przystępujemy dalej do rozbiórki. Czyli te dwie śruby, które trzymają nam komorę, musimy usunąć. Te dwie śruby, które trzymają nam także tutaj lufę i cały korpus, te dwie śruby także musimy teraz usunąć.
Te śruby są dosyć długie, także wykręcanie będzie troszeczkę trwało. Możemy sobie usunąć teraz rączkę. Ona nam tutaj delikatnie pod kątem wyjdzie. Możemy sobie rozkręcić ten element, ale nie jest to konieczne. Pamiętajcie, aby on tutaj w tym miejscu był zawsze do, dokręcony. Możecie także tutaj dać kleju do śrub, tak, bo tutaj wchodzi nam właśnie element prowadnicy i sprężyna. Teraz możemy sobie wyciągnąć od razu nasz, naszą atrapę zamka. Jest to kawałek z nalu, także taki w miarę, w miarę dosyć so-, solidny. Teraz, aby wyciągnąć lufę wraz z komorą, musimy odkręcić te cztery śruby w tym miejscu. Śrubki są oczywiście różnej długości. Te dłuższe są na samym początku, krótsze są na końcu. I już nam tutaj wyskakuje nakładka. Nakładka jest oczy-, o, oczywiście łączona. Mamy tutaj element plastikowy plus aluminiowy. I możemy sobie wyciągnąć naszą lu-, lufę. Widzimy tutaj sprężynę i po prostu wyciągamy naszą lufę niby precyzyjną, bez żadnych oznaczeń. I teraz, aby możemy sobie odkręcić naszego chłopka, widzimy cały system docisku. Jest on w miarę precyzyjny i wyciągamy naszą lufę, po prostu przekaszając ją w taki sposób. Mamy wyciągniętą lufę wraz z komorą hop-up. To już sobie odłożymy. I teraz jak, roze-, jak roze-, rozebrać cały, jak wyciągnąć cały gearbox. W tym momencie musimy przede wszystkim odkręcić resztę śrubek, czyli przede wszystkim tą śru-, tą śrubkę, która się znajduje w tym miejscu, i musimy wybić ten pin, który znajduje się w tym miejscu. Ale zanim to nastąpi, mamy jeszcze jedną ukrytą śrubkę, która znajduje się pod zwal-, zwalniaczem zamka, którego musimy pin wybić i wtedy śrubkę tutaj w tym miejscu odkręcić, a później wybijamy pin i wyciągamy nasz gearbox.
Jest mniej więcej tej wielkości pręcik. Pamiętajcie, aby uważać na tą sprężynkę, ponieważ ona lubi wpaść do, do środka i cały zwalniacz mamy usunięty. Także teraz mamy tutaj śrubkę, którą musimy usunąć. Ja to sobie gru-, grupuję wszystko. O, i w tym wypadku mamy już górę ściągniętą. Pamiętajcie, aby tą blaszkę, która jest tutaj, ona może Wam wyskoczyć. Ona wchodzi, tutaj jest specjalne miejsce na nią i ona wchodzi tylko i wyłącznie właśnie w takiej po-, pozycji. Odwrotnie niestety Wam już ma tutaj też wypro-, wyprofilowanie, ale niestety to już nie pasuje, więc nie starajcie się wkładać jej drugą stroną. Ona ma wejść dokładnie w takiej pozycji tutaj. Teraz aby, teraz aby zdjąć dół, musimy wybić ten pin, który znajduje się w tym miejscu. Pin ma żł-, y, żłobienie po ś-, po środku, jest dosyć k-, krótki, ale jeżeli go nie wybijemy, niestety nie rozłożymy naszej M czternaście. I w tym momie-, i w tym momencie możemy już rozłączyć całość. Jak sami widzicie, nie ma tutaj żadnej plomby gwarancyjnej, co jest dla mnie zaskoczeniem. Mamy cylinder z naprawdę dużą dziurą. Silnik jako taki normalny. Najpra-, najprawdopodobniej nie ma tutaj żadnej rewelacji. No i prze-, przewody jakościowo całkiem niezłe, także przystąpimy teraz do rozkręcania całego gearboxa. No więc mamy wyciągnięty nasz gearbox. Oczywiście będziemy potrzebowali tutaj, e, śrubokręta, żeby cały tutaj, cały gearbox rozkręcić. Widzimy już, że gearbox nie jest z, e, systemem szybkiej wy-, wymiany sprężyny. Generalnie wydaje mi się, że jest to, e, po prostu standard cymki, normalny, zwykły gear, gearbox. E, no i muszę się Wam przyznać, że ym, podczas rozkręcania tutaj, ym, repliki, y, po ostatnim strzale na testach, y, przestał mi działać ogień ciągły. No i tu jest właśnie ciekawostka, dlatego że wyleciał mi taki oto element i najprawdopodobniej ten element, to za chwilkę Wam po-, pokażę, znajduje się w tym miejscu i on odpowiada za właśnie przełączenie na ogień ciągły i tutaj ten element najprawdopodobniej uległ uszkodzeniu. Także na początek Na pewno wyciągnijmy sobie silnik, czyli odłączamy styki. Tą, tą sprężynkę trzeba ściągnąć, a sobie to wszystko ładnie posegreguję. I przystępujemy do demontażu. Na początek może selektor zmiany ognia, który w moim przypadku niestety już nie działa. Jest to element plastikowy, więc no, taki troszeczkę lichy. Chodzi o ten element tutaj. Ja akurat tą śrubkę rozkręcę i niestety, ale tutaj ten element, ten element tutaj w tym miejscu powinien wyglądać mniej więcej tak. O. I on tutaj po prostu pękł. Dobra. Zdemontujemy sobie teraz osłonę spustu i bezpiecznika. Jest dosyć gładko schodzi. Bezpiecznik. Tutaj trzeba uważać, dlatego że po odkręceniu śrubki, żeby nie wystrzeliła Wam przypadkiem sprężynka, o, która znajduje się w tym miejscu z elementem, dzięki któremu podczas odblokowywania i zablokowywania karabinka mamy ten charakterystyczny klik, tak zwany. Także odkręćmy sobie silnik. Zaraz y, zobaczymy, co to za silnik. Aczkolwiek przy, przypuszczam, że tutaj nie będzie rewelacji. O, i mamy nasz silnik. Silnik wydaje się tak, standardowy silnik, elegancko, ładnie obraca się bez żadnych oporów. Ja już mam paluchy brudne, także tutaj trzeba po prostu odrobinę higieny i tą stronę byśmy mieli załatwioną. Teraz odkręcamy tutaj naszą osłonę. Pierwsza śrubka jest krótsza, reszta już są takie same, one są dłuższe, także nie pomylicie się, jeżeli chodzi o długość. Usunę te dwie sprężynki. O, ta jest. Ta jest górna.
I ta jest dolna. I będę wiedział teraz co i jak. I po usunięciu tutaj górnej części, o, może tu sobie po-, położę, od razu rozlatuje nam się druga część. Tu mamy, tutaj nie mamy żadnego mikrostyku, tylko jest zwykła, jest zwykła kostka stykowa razem z przewodami. I tutaj mamy dodatkowe jeszcze elementy, które musimy tutaj usunąć, aby wyciągnąć nasz spust. No, spust nam, spust nam tutaj wyjdzie. Akurat możemy go wysunąć bokiem. O, tu nam też wyszedł i mamy nasz gearbox. Od razu tutaj Wam pokażę, co udało mi się zauważyć na dzień dobry. Mianowicie, jak wchodzi zębatka. Tu w tym miejscu jest od cholery przerwy, więc ona po prostu będzie nam się tutaj ruszała. Także najprawdopodobniej wszystkie łożyska oraz zębatki po prostu w tym gearboxie wymienię. Gearbox trzyma się na dwóch śrubach tylko. Mamy śrubę z podkładką i to już wiemy, że ta śruba idzie tutaj. No i musimy niestety ściągnąć tutaj ten element i jego po prostu będzie trzeba wybić. W tym momencie możemy już ściągnąć górne zabezpieczenie i rozłożyć nasz gearbox. Ja sobie zabezpieczę tutaj troszeczkę. I już widzimy, że nam się wszystko praktycznie tutaj w środku rozleciało. O, jeszcze tylko pozostaje. No i niestety muszę Wam powiedzieć, że bardzo mocno się zawiodłem, dlatego że myślałem, że elementy części wewnętrzne tego gearboxa będą odrobinę lepszej jakości. I tutaj muszę Wam powiedzieć, że jest po prostu kupa. W całym gearboxie może jest odrobinka smaru, na pewno nie na łożyskach ślizgowych. Mamy tutaj siedmiomilimetrowe łożyska ślizgowe.
Także shit, a zaraz Wam pokażę dlaczego. Jeżeli chodzi o sprężynę, sprężyna jest bardzo mocna. Domniemam, że jest to być może sto trzydzieści na, nawet. Jest dosyć twarda. Prowadnica także to jest chyba najtańszy shit, jaki może być. W środku już jest rud-, rudy. Także nie ma tutaj żadnego łożyska. Do tego zębatki. Zębatki to jest też jakaś masakra. Najtańszy chinol. Także tutaj nie ma czego oczekiwać. Do tego pne-, do tego pneumatyka to samo. Dysza nie jest w żaden sposób doszczelniona. Zwykła, najzwyklejsza plastikowa. Jeżeli chodzi o dyszę, to dysza ma dwadzieścia dwa przecinek trzy milimetra. Także całkiem nieźle. Do tego mamy zwykłą, najzwyklejszą do Gearboxa V siedem listwę, e, która chyba z tych wszystkich elementów wygląda naj-, najlepiej. I pneumatyka. Pneumatyka to jest po prostu jakaś masakra. Tu są przed, przed, przedmuchy na każdym, na każdym elemencie, także jedna wielka dziura. Wszędzie praktycznie po, po, powietrze spiernicza. Głowica cylindra także zwykły, najzwyklejszy, najtańszy shit. Jeden o-ring, który nie trzyma. Gumowy zderzak i to jest praktycznie tyle. Tłok to samo. Jeden stalowy ząb, reszta full plastic fantastic. Jeżeli chodzi o cylinder, cylinder jest wewnątrz wypolerowany, wygląda całkiem nieźle, no ale niestety przez tak duży otwór mamy bardzo duży sp-, spadek mocy repliki. Na zębatce tłokowej także mamy tutaj jakieś podkładeczki. Widać, że Chińczyk starał się to w jakiś sposób podkładkować i niespecjalnie mu to wyszło. Dodatkowo mamy metalowy, chyba przyklejony opóźniacz, także zwykły, najtańszy shit. I to samo jest z zębatką środkową. Tutaj jest odrobina smaru, ale to się wszystko klei. To się po prostu wszystko klei. Do tego, jeżeli chodzi o łożyska, no to mogę Wam tylko pokazać na tym przy-, przykładzie. O, wygląda to mniej więcej tak. Tu są po prostu takie luzy, że to jest tragedia.
Jeżeli chodzi o gearbox, gearbox wygląda całkiem w, w porządku. No, normalny, najzwyklejszy gearbox V siedem. Także rewelacji tutaj, jak sami widzicie, nie ma. Jeżeli chodzi o sam gearbox, na pewno wszystkie elementy stokowe idą do wywalenia. Ja tutaj będę, y, wsadzał wszystkie nowe części, na pewno lepszej jakości. W pierwszej kolejności usunę łożyska, bo łożyska to jest jakieś nieporozumienie. I na pewno będę tutaj starał się wycisnąć z tego gearboxa jak najwięcej. Ale to już w kolejnym materiale, na który już teraz Was serdecznie zapraszam.
To już wszystko w dzisiejszym materiale. Od razu chciałbym zaprosić Was na kolejne filmiki, recenzje oraz testy. A także nie zapomnijcie oczywiście zasubskrybować mojego kanału, klikajcie w dzwoneczek tak, aby nie ominęły Was żadne nowości. Oczywiście możecie również odwiedzić stronę Patronite, gdzie możecie w bardzo prosty sposób wesprzeć moją działalność. Wszystkie przydatne linki znajdziecie w opisie filmiku. To wszystko na dzisiaj. Na razie, trzymajcie się.